To miejsce parkingowe, na którym się znajduję, nie uwierzycie, ale jest całkowicie bezpłatne. Jest bezpłatne, nazywa się Arka Gdynia, gdyby ktoś szukał. No i tutaj obok jest bulwar, bulwar nazwy. Co byście powiedzieli na kawę z takim pięknym widoczkiem, z szumem morza, z łabędziami, kaczkami, całą zatoką. A w tle, moi mili, ten budynek, który widzicie, jest to najwyższy budynek w Gdyni. W chwili oddania do użytku był to najwyższy budynek w Polsce mieszkalny. Wiecie co, tutaj są aż trzy piętra zwiedzania. Parter, czyli tak zwane to zerowe, gdzie się teraz znajduje, jest to zbrojownia. Na drugim piętrze znajduje się ta wystawa główna, a na trzecim piętrze są żaglowce. Także jest tutaj co zwiedzać. Idziemy, ruszamy. Spójrzcie, tak wyglądają rakiety, które były wystrzeliwane ze statków. Znajduje się przekrój takiej rakiety. No, robi to wrażenie. Pomyślcie sobie, wystrzał takiej rakiety ze statku. To naprawdę musiało być olbrzymie trząśnięcie statkiem. A tak, moi mili, wyglądał karabin maszynowy montowany na statku. Tu był obrotowy. Obsługiwany był za pomocą pięciu marynarzy. No i służył głównie do zwalczania nieopancerzonych obiektów. Tak wygląda mina, która była zrzucana do wody. Średnica jej to ponad metr i ładunek bojowy, który wybuchał, to właściwie jest zapalnik, tak, który wybuchał to ponad trzysta pięćdziesiąt kilo. Na pewno słyszeliście w radiu nieraz, że jeszcze dzisiaj po wojnie znajdują takie niewybuchy Także tak to wygląda w rzeczywistości. Tak wyglądało urządzenie do wystrzeliwania ze statku, bo to było na statku zamontowane. Bomb głębinowych to jest ta bomba głębinowa z ładunkiem, która miała niszczyć później okręty. Wyglądały puchary i odznaczenia Marynarki Wojennej w latach trzydzieści trzy do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. W pełni umundurowany nurek. Tak wyglądał kiedyś. No miał co dźwigać. Ruchy na pewno były jego krępowane. Nie wiem, czy tu coś będzie widać, bo jest słabe światło. Tak wygląda umundurowanie żołnierzy, którzy pływali w tamtych czasach po morzu. I to wszystko zależy od stopnia, jakim był. Czy był porucznik, czy kapitanem. No tu na przykład mamy umundurowanie kapitana. Tutaj taki, co mi się najbardziej rzuciło w oczy, jak tylko przyszedłem, starszy marynarz. Z racji tego, że często Titanica oglądałem, także na Titanicu takie umundurowanie gościło. A to już trzecie piętro. Tutaj znajdują się, jak widzicie, stateczki, które kiedyś opływały. No i moi mili, powolutku kończymy. To jest już ostatnie trzecie piętro. Tu znajduje się wystawa plenerowa.
tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty rok. A kiedyś coś takie pamiętam. Gdzieś to kiedyś coś lądowało. Spójrzcie, jakie śmigła obszerne. No robi wrażenie. Pięciostanowiskowa wyrzutnia torpedowa. Montowana oczywiście na statku. Tam ona była ruchoma. Teraz przejdziemy z tyłu. Spójrzcie, tak wyglądał, wyglądała torpeda. Oczywiście z zapalnikiem. A tu w tej części było to obsługiwane przez żołnierzy i ładowane tutaj. Olbrzymia armata. Eee, ta armata akurat pochodzi z lat czterdziestych. Była montowana na statkach, służyła do niszczenia wrogów e, lądowych, jak i tych morskich. Tu znajduje się cały panel sterujący. Była obsługiwana przez dziewięciu żołnierzy. Tu u góry widzimy miejsce załadunku pocisku. No i akurat w tym przypadku były to pociski stu milimetrowe. Tutaj gdzieś jeszcze znajduje się miejsce, gdzie siedziała obsługa na tym foteliku, no i tutaj to wszystko obserwowała za pomocą tych lufcików tam z przodu. Śruby okrętowe z okresu drugiej wojny światowej. Także robią wrażenie, robią. Ta akurat jest z mosiądzu. Pogodą jest i Towers. Najwyższy budynek w Gdyni. Blisko sto pięćdziesiąt metrów. Czy robi wrażenie? Tak sobie myślę, że z tych stu pięćdziesięciu metrów, które znajdują się za mną, widoki są naprawdę boskie. Spójrzcie sami. Cała zatoka przed wami i oczywiście na pewno w dzień słoneczny widać. Można podziwiać Hel stąd. Także Mieszkając sobie na Helu, można bez problemu przypłynąć takim oto stateczkiem tutaj do Gdyni i z Gdyni z powrotem na Hel odpłynąć. No właśnie, tak mi się wydawało, że tego mostu wcześniej nie było. Tej kładki pieszej. Dzięki temu można sobie na drugą stronę przejść. I teraz będzie chyba odpływał ten statek pasażerski, który tam widzicie. Będzie wychodził w pełne morze.
Zdjęcie Jarosławowi pokażę, bo on się też zastanawiał, gdzie jest ta kładka.
Podejrzewam, że ona będzie musiała się kręcić, bo innej możliwości nie ma. Zobaczymy. Spójrzcie, i ruszyła. Tam jest cały mechanizm. Tam jest mechanizm obrotowy. Ciekawe rozwiązanie. A ile mamy widzów? Za mną i przede mną. No, no i będzie zaraz statek wychodził na pełne morze. No i wychodzi, bo to dla niego był ten most podniesiony. Powiem wam, że mają włoskiego kucharza. Rzeczywiście z Włoch. Pizza była dobra, taka typowa włoska z sosami jakimiś. No ale dodatkowo sobie jeszcze dobra, do... zażyczyłem dodatkowo płatny. Sos mój ulubiony, czosnkowy.
No, to jest batyskaf, czyli urządzenie do schodzenia pod, pod wodę, pod dno e, jeziora. E, I nie wiem, czy pamiętacie, ale na przykład James Cameron, e, twórca, reżyser e, Titanica, właśnie takim zszedł kilka lat temu na dno rowu mariańskiego. Dno rowu mariańskiego to najgłębszy punkt morza, najgłębszy, czyli najgłębsza przestrzeń, do jakiej można się e, obniżyć. Zaprojektowano specjalne dla niego urządzenie, no i cała ta jego podróż, podróż, o której marzył wiele lat, trwała siedem godzin, łącznie z, z zanurzeniem i z wynurzeniem. No nie wiem, czy pamiętacie z Titanica ujęcia. To właśnie te takie pierwsze wstawki, które są w Titanicu, to, e, to właśnie są na, na czymś takim. Czy taki batyskaf. Oczywiście ma silniki napędne, żeby to można tym sterować. Ma też łapy, które są sterowane. No i w skrócie tak to wygląda. E, największe dla twórców tego, e, dla projektantów tego, tej maszyny jest ciśnienie, które otacza, bo czym bardziej się zanurzamy w wodzie, tym oczywiście to ciśnienie jest większe, napiera na strony zewnętrzne, zewnętrzne, no i w środku oczywiście w każdej chwili może dojść do i nie ma nikogo.
Obiecała mi, że się spełnią moje sny. W mych marzeniach na zawsze już będziesz żyć. Czy odgadnie ktoś, jak na imię ona ma? Nikt jej nie zna, tylko ja. I o tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana.